Dzień dobry, nazywam się Arkadiusz Trzciołek, jestem strategiem rynku stopy procentowej w P K O Banku Polskim. Od początku tego kwartału doszło jedynie do niewielkich zmian na polskiej krzywej dochodowości, co oprócz mniejszej zmienności na rynkach dłużnych w miesiącach letnich znajduje swoje wsparcie w sytuacji lokalnej. Strategia emisji obligacji na rynku pierwotnym równoważy ostatnie dane inflacyjne, a polska krzywa jest relatywnie niewrażliwa na doniesienia z zagranicy. Dlatego uważamy, że do końca miesiąca na krzywej S P W powinien być kontynuowany trend boczny. Papiery dziesięcioletnie powinny utrzymywać się poniżej poziomu trzy przecinek czterdzieści procent, do którego będą zmierzały na koniec tego kwartału wraz z ruchami największych banków centralnych na ich wrześniowych posiedzeniach. Na jedynej w sierpniu aukcji Ministerstwo Finansów sprzedało obligacje za ponad pięć przecinek siedem miliarda złotych. Pomimo umiarkowanego popytu, który przekraczał siedem i dwa miliarda złotych, aukcja okazała się wsparciem dla rynku, gdyż podaże w całym trzecim kwartale są zdecydowanie niższe niż w latach ubiegłych. W związku z dobrym wykonaniem budżetu i komfortową sytuacją płynnościową ministerstwo może ograniczyć potrzeby pożyczkowe na ten rok, jednak nie powinno to prowadzić do spadków rentowności, gdyż w czwartym kwartale rozpocznie się prefinansowanie przyszłorocznych potrzeb pożyczkowych. W sierpniu na rynek napłynie ponad sześć miliardów złotych, głównie z tytułu wykupów bonów skarbowych. Oznacza to, że będzie to kolejny po lipcu miesiąc, w którym transfery w stronę inwestorów okażą się wyższe niż przychody ze sprzedaży obligacji. W krótkim terminie może to wspierać scenariusz stabilizacji notowań skarbowych papierów wartościowych wokół aktualnych poziomów. Dane publikowane przez kraje z regionu Europy Środkowo-Wschodniej pokazały, że w lipcu doszło do wzrostu inflacji. Takie odczyty, mimo że w dużym stopniu kierowane przez ceny żywności, będą wywierały presję na zaostrzanie polityki monetarnej. Pierwszy na taki ruch zdecydował się Narodowy Bank Czeski, który w zeszłym tygodniu podwyższył stopy procentowe o dwadzieścia punktów bazowych do poziomu zero przecinek dwadzieścia pięć procent. Jednak pozostałe władze monetarne w regionie na razie pozostają niewrażliwe na takie naciski, wskazując, że Czesi prowadzili ultrałagodną politykę monetarną. Większe znaczenie dla banków w regionie będą miały działania E B C, dlatego odbicie rentowności na obligacjach okazało się jedynie krótkotrwałe.
Na rynku zagranicznym istotnym wydarzeniem był raport z amerykańskiego rynku pracy, gdzie doszło do dalszego spadku stopy bezrobocia do poziomu cztery przecinek trzy procent, a wzrost zatrudnienia na poziomie dwieście dziewięć tysięcy w lipcu okazał się zdecydowanie wyższy od oczekiwań rynkowych. Takie publikacje podtrzymują wiarę rynku w jeszcze jedną podwyżkę stóp procentowych w U S A w tym roku. Takie oczekiwania powinny w dalszej części roku skutkować systematycznym przesunięciem się w górę krzywych dochodowości, również na rynkach wschodzących. W pierwszej połowie lipca niemiecka krzywa dochodowości zdecydowanie wzrosła, osiągając dawno niewidziane szczyty, co było spowodowane budowanymi oczekiwaniami na jastrzębi zwrot Europejskiego Banku Centralnego. Jednak na posiedzeniu E B C nie podał jasnego harmonogramu ograniczania programu skupu aktywów, co ostudziło nastroje na wycofanie się banku ze swojej akomodacyjnej polityki. Spadki rentowności były również motywowane rosnącą awersją do ryzyka. Lipcowe testy rakietowe przeprowadzane przez Koreę Północną oraz zapowiedzi ataku na amerykańskie bazy w Guam spotkały się z ostrą reakcją prezydenta U S A. Rosnące ryzyko polityczne związane z groźbą ewentualnego konfliktu zbrojnego doprowadziło do wzrostu popytu na aktywa bezpiecznej przystani i spadek rentowności bundów. W najbliższych dniach dla rynku długu najważniejsze będą dane inflacyjne. Najpierw swój finalny odczyt za lipiec opublikuje G U S, a później poznamy dane o C P I z U S A. W kolejnym tygodniu w centrum uwagi znajdą się dane P K B, gdzie wstępne szacunki za drugi kwartał będą publikować zarówno Niemcy i Polska. Dziękuję za uwagę. W razie pytań zapraszam do kontaktu.